Czas na kolejne wyzwanie. Uczestnicy już mają nietęgie miny, a jeszcze nie wiedzą, co ich czeka.
Dzień dobry, moi drodzy kucharze. Jak się macie?
Dobrze, szef.
Mam dla was pozornie łatwe zadanie.
Proste rzeczy najłatwiej zepsuć.
Wasze dzisiejsze zadanie to będzie street food, czyli uliczne jedzenie.
Street food to klimat, smaki i luz, czyli jajo.
Jak rozumiecie to określenie? Z czym wam się kojarzy?
Z czymś, co trzeba jeść pochylonym, bo z tego kapie.
Słuszna uwaga.
Jeżeli coś takiego street foodowego robię w domu, to ja robię coś takiego w ogóle w domu?
Waszym zadaniem dzisiaj będzie przygotować trzy dania street foodowe,
Trzy dania.
gdzie główny bohater będzie mięso. Ale to będzie od was zależało, który kierunek świata wybierzecie. Żeby nie było za łatwo, zaczniemy od sztafety. Każda osoba z drużyny będzie miała trzydzieści sekund w spiżarni, żeby wybrać dwa składniki. Najtrudniejsze, znając was, to będzie, że nie możecie się konsultować.
Nie wiem, jak bez komunikacji ustalimy menu. To naprawdę będą dania z przypadku.
Jak zobaczy, że się komunikujecie, odejmuję punkt. Czy to jest jasne?
Tak, szef.
Drużyna, która wygra tą sztafetę, będzie miała możliwość zamienić trzy razy jakiś składnik, który wybraliście.
No Rachel, robimy to.
Zapraszam moich suszefów do spiżarni. Oni będą wam odliczać czas. Jako pierwsi będą biegać Hubert i Agata.
Ostatnia moja sztafeta w podstawówce.
Czas start.
Pierwszy poszedł Hubert, wystrzelił jak z armaty.
Agata, zostało ci dziesięć sekund.
Agata wykorzysta każdą sekundę.
Wzięłam rzeczy, z których każda mogłaby coś zrobić. Nie wiem, co przyniosła, bo nie mam okularów.
I na pięć sekund ci zostało.
Chciałem wziąć czosnek i cebulę. Miałem już taki oczopląs, że nie widziałem w ogóle żadnych rzeczy. Widzę tylko ocet, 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 a na co nam ocet?
Ale słuchajcie, możecie ich dopingować nawet.
Piona, piona, dawaj Igor.
W szkole biegałem dużo, byłem w drużynie sztafetowej.
Dawaj, dawaj, ruchy, ruchy, szybciutko. Cztery, trzy.
I idzie, jakby szedł w niedzielę do kościoła. Dawaj, dawaj Igor, biegnij Igor.
Ty ty biegasz, Igor?
O tak. Dobrze. Uhu. Lecisz.
Dawaj, dawaj!
Mamy już trzy rodzaje mięsa. Ja wziąłem czwarty. Na stole leży tylko mięcho. Boże kochany, przecież my zrobimy po prostu jednego wielkiego mięsnego jeża.
Ania!
Dawaj, dawaj, tata, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj!
Wygrywamy sztafetę. Pierwszy sukces za nami.
Panowie mają po prostu dłuższe nogi.
Ciekawe rzeczy są na stole.
Tam ktoś wziął makaron z takich zupek chińskich.
Składniki, które macie na stołach, są obowiązkowe. Za niewykorzystania jednego składnika to oznacza jeden punkt ujemny. Kto skończył pierwszą sztafetę?
My, szef!
Będziecie mogli trzy składniki wymienić i to zrobicie podczas gotowania.
Zajebiście.
I tak wygramy.
Możecie korzystać również ze wszystkiego, co jest w spiżarni. Jakby wam jeszcze było za mało tych składników, tak?
Tak, szef.
Proste, że damy radę. Mamy to tutaj.
Tych dań dzisiaj nie będę próbował ich sam. Zapraszam moich gości.
Ja się spodziewałem, że to wejdą jakieś mięśniaki. Prima sort. Tutto bene. Mi scusi.
No ładne, ładne. No.
Dzień dobry.
Ależ dziś pięknie w piekielnej kuchni. Oto przybyły królowe Natalia Brzozowska, pierwsza wicemiss Polski dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Katia Kozlowa, Queen of Poland dwa tysiące dwudziesty drugi i Marcelina Zawadzka, Miss Polonia dwa tysiące jedenaście, prowadząca w telewizji Polsat program Farma.
Dzisiaj mamy tematykę street food. Lubicie?
Bardzo, bardzo.
Oczywiście. Lubicie się uciapać?
No to to standard, to akurat, to tak, tak tutaj, tutaj masz te możliwości.
<laughs>
I od razu testosteron tutaj.
Natalia, jakie jest twoje ulubione danie street foodowe?
Ja kocham frytki w każdej postaci.
Jest jedna rzecz, która łączy mnie z Miss Polonią. Obie lubimy frytki.
Ziemniaki w każdej postaci uwielbiam.
Tak widać.
Baba ziemniaczana.
Jasne.
Ja akurat jestem miłośniczką burgerów, ale dzisiaj chętnie bym spróbowała coś nowego.
Chłopaki, trochę mam wrażenie, że jesteście trochę zdekoncentrowani.
Ja lepiej się nie odzywam.
Poker face'y.
Jajo?
No zrobiłem maślane oczy, no, bo one weszły, zaczęły się do nas uśmiechać.
Nie, nie, cichutko, jest sztywniutko.
To trzeba rozchodzić.
Na przygotowanie tych trzech dań macie czterdzieści pięć minut. Czas start.